Patrzcie, chyba czeka nas kilka epickich kadrów filmowych.
Mówią, że jesteś dorosły, ty w końcu łapiesz każdy żart. I do rozpuku zawsze już możesz się śmiać, bo nigdy tu nikt nie będzie tego podważał, że zrozumiałeś żart. Idź pokaż, że złapałaś żart. Choć wiem, że to niełatwe, radę sobie dasz. Przecież wiesz, nie od dziś, że ty do tego masz. Że zrozumiałeś żart. Idź pokaż, że złapałaś żart. Choć wiem, że to niełatwe, radę sobie.
Jaki to ma związek z byciem pilotem?
Poważnie? Żaden z was nie widziało śmigaczy?
To tylko mały uśmieszek, a wiele za sobą niesie. Wejdź do gry, tutaj rządzisz ty, za chwilę złapiesz ten żart. Złapałaś żart. Złapałaś żart. Już nie raz. A teraz wszyscy niech usłyszą dziś twój głośny śmiech.
Pamiętajcie, że w waszym teście końcowym wkroczycie do akcji w kokpicie. Ale jestem pewien, że wszyscy dacie jutro czadu i zdacie śpiewająco.